Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego przeprowadził w lipcu kontrolę na radomskich osiedlach. Wyniki kontroli, jak mówi Grażyna Krugły, dyrektor wydziału, są jednoznaczne. W Radomiu jest problem z odpowiednią segregacją śmieci.
Mamy problem w zabudowie wielorodzinnej, bo tak jak do tej pory chwaliłam zabudowę jednorodzinną i dalej będę chwalić, tam jest tak naprawdę najlepsza segregacja odpadów. No fakt, że mieszkaniec ma wtedy wpływ, tak, bo sam decyduje o tym w rodzinie, jak segregować i mobilizuje rodzinę. Natomiast w zabudowie wielorodzinnej, gdzie do altany śmietnikowej przypisanych jest kilka bloków, czasami kilkanaście, kilkadziesiąt rodzin, no tam jest anonimowość niestety i część mieszkańców, która segreguje, część nie segreguje i zanieczyszcza to, co mieszkańcy robią w pojemnikach z segregacją.
Na początku sierpnia prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Ustawa ma przede wszystkim zachęcić do selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Z tym w Radomiu jest źle i dlatego Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego zapowiada podniesienie opłat z powodu złego segregowania śmieci.
Możemy mobilizować mieszkańców do lepszej segregacji, właściwej segregacji poprzez wyższe opłaty. W tej chwili są mniej więcej drugie tyle w mieście wynoszą, natomiast wkrótce wejdzie ustawa, nowelizacja ustawy Porządku Czystości, która przewiduje zwiększenie tej opłaty podwyższonej od 2 do 4 razy większej niż za segregację. Więc to będzie ten czynnik ekonomiczny, który będzie musiał mobilizować mieszkańców, jeśli będą chcieli mniej płacić.
Radomianie mają wiedzę, jak powinni segregować odpady, jak mówi dyrektor Grażyna Krugły. Mieszkańcy osiedli otrzymali takie oto ulotki wyjaśniające, jak prawidłowo segregować śmieci. Pojawiły się także plakaty promujące odpowiednią segregację odpadów.